Co sprawia, że dobrze być w Allianz? Czy to, że jesteśmy pierwszą marką ubezpieczeniową na świecie? A może to, że wspieramy wielkie sportowe przedsięwzięcia? Czy może sto trzydzieści pięć lat doświadczenia i to, że działamy w blisko siedemdziesięciu krajach świata? Co sprawia, że zaufało nam sto dwadzieścia pięć milionów klientów na całym świecie? Dlaczego w Polsce, gdzie działamy od lat dziewięćdziesiątych, ponad sześć milionów klientów uznało, że dobrze być w Allianz? Powodów jest wiele. Znamy się na ubezpieczeniach i inwestycjach. Z nami zadbasz o wszystko, co ważne, o życie i zdrowie swoje i bliskich. Dom lub mieszkanie, o swój samochód, podróże, emeryturę, biznes czy inwestycje. Wiemy, że poczucie bezpieczeństwa pozwala pewniej patrzeć w przyszłość. Jesteśmy blisko Ciebie. Nasze rozwiązania oferują agenci wyłączni, multiagenci, brokerzy, salony dealerskie, porównywarki ubezpieczeń i banki. Ubezpieczenia możesz też kupić na naszej stronie internetowej i infolinii. Jesteśmy cyfrowi. Zdalnie możesz na przykład zgłaszać szkody i na bieżąco mieć dostęp do swoich spraw. Ale również umawiać online wizyty lekarskie w placówkach medycznych lub w formie telemedycyny. Dotrzymujemy słowa. Można na nas liczyć w trudnych chwilach. Doceniają nas klienci, pracownicy i branża. Dbamy o wysokie standardy jakości procesów i obsługi. Jesteśmy jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek ubezpieczeniowych w Polsce. Jest wiele powodów, dla których warto nam zaufać. Dlatego dobrze być w Allianz.